Czym jest dla Pani wiosna?
A czym jest dla mnie wiosna? Początkiem czegoś nowego, radością, dobrym samopoczuciem, że chyba najpiękniejszym czasem w ciągu całego roku, bo wszystko się budzi do nowego życia, ja też.
Czym jest dla Ciebie wiosna?
Fajnym czasem.
Czym jest dla Ciebie wiosna?
No to takim fajnym czasem, gdy sobie rowerem jeżdżę przykładowo, z kolegami się spotykam.
Czym jest dla Pani wiosna?
Czym jest dla mnie wiosna? Radością jest dla mnie wiosna.
Dziękuję bardzo. Czym jest dla Ciebie wiosna?
To jest jakby rozpoczęcie, jakby dla mnie to jest rozpoczęcie takiego nowego roku, takiego ciepłego, ciekawego kwiatów, radości i w ogóle. W sensie nawet nie z punktu takiego, nie z punktu widzenia astronomicznego, tylko ogólnie kojarzy mi się z radością, ciepłem i wakacjami już nawet bliskimi.
Czym jest dla Ciebie wiosna?
Porą roku.
Szczęściem, zabawami z przyjaciółmi, nie wiem.
Czym jest dla Pani wiosna?
<laughs> Dla mnie wiosna opanowaniem energii młodych ludzi na przerwach właśnie. Wiosna to jest miesiąc, w którym się urodziłam. Urodziłam się w przeddzień wiosny, drugi dzień wiosny, więc to jest najcudowniejszy miesiąc dla mnie.
Dobrze, dziękuję.
Czym jest dla Ciebie wiosna?
Wiosna dla mnie jest radością.
No, szczęściem.
Dla mnie wiosna to po prostu zielone liście na drzewach i dużo kwiatów.
Przepraszam. Czym jest dla Pani wiosna?
Wiosna, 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 ach to ty.
Wiosna, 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 ach to ty.
Wiosna, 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 ach to ty.
Wiosna, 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 ach to ty.